Księga Almy, Rozdział 39. Rozpusta jest wstrętna Panu. Zoramici, widząc postępowanie Koriantona, nie chcieli dać wiary słowom Almy. Dzięki odkupieniu Chrystusa zbawienie będzie dane wiernym żyjącym przed Jego przyjściem. Mój syn, mój synu, mam ci więcej do powiedzenia niż to, co powiedziałem twemu bratu. Czy nie widziałeś jego sumienności, oddania i pilności w przestrzeganiu przykazań Boga? Czyż nie był ci dobrym przykładem? Nie przykładałeś tak wielkiej wagi do mych słów, jak czynił to twój brat pośród Zoramitów. I mam ci za złe, że przechwalałeś się swoją siłą i mądrością. Ale to nie wszystko, mój synu, albowiem sprawiłeś mi wielki ból, gdy zaprzestałeś nauczania słowa i poszedłeś za ladacznicą Izabelą do Siron, w okolice granicy z Lamanitami. Uwiodła ona serca wielu, ale to nie jest usprawiedliwieniem dla ciebie, mój synu. Powinieneś pozostać nauczając słowa, jak ci to powierzono. Czyż nie wiesz, mój synu, że grzech ten jest wstrętny Panu, wstrętniejszy niż wszystkie inne grzechy, z wyjątkiem tylko przelania niewinnej krwi i przeciwstawienia się Duchowi Świętemu? Oto jeśli będziesz działać przeciwko Duchowi Świętemu, po tym jak już miał w tobie miejsce i zdajesz sobie sprawę z tego, że działasz przeciwko niemu, popełniasz niewybaczalny grzech, bowiem kto doprowadza duszę ludzi do zguby, postępując wbrew światłości i wiedzy danej mu przez Boga, niełatwo otrzyma przebaczenie. Mówię ci, mój synu, że niełatwo taki człowiek otrzyma przebaczenie. Mój synu, Bóg mi świadkiem, <clears throat> że pragnę, abyś nie popełnił tak wielkiego występku i nie rozwodziłbym się nad tym wykroczeniem, <clears throat> dręcząc twą duszę, jeśli nie byłoby to dla twego dobra. Ale nie możesz ukryć swych wykroczeń przed Bogiem i jeśli się nie nawrócisz, będą one w ostateczny dzień stanowiły dowód przeciwko tobie. Mój synu, pragnę, abyś się nawrócił, odstąpił od swych grzechów i nie dopuszczał się więcej rozpusty. Pragnę, abyś powstrzymał się od tego wszystkiego, albowiem jeśli się nie zmienisz, w żaden sposób nie będziesz mógł odziedziczyć Królestwa Bożego. Zapamiętaj to, podejmuj decyzję i powstrzymaj się od popełniania tych występków.
Przykazuję ci, abyś w swych przedsięwzięciach radził się swych starszych braci, gdyż jesteś młody i potrzebujesz ich opieki, i słuchaj tego, co ci radzą. Nie daj się zwieść tym, co próżne czy niemądre. Nie dozwól, aby diabeł znowu omamił twe serce przez występne ladacznice. Mój synu, pomyśl, jak wiele zła sprowadziłeś na Zoramitów, albowiem gdy zobaczyli twe postępowanie, nie chcieli dać wiary moim słowom. I Duch Pana tak mi mówi: przykaż twym dzieciom, aby czyniły dobro, gdyż inaczej wielu doprowadzą do zguby. Dlatego nakazuję ci, mój synu, abyś w bojaźni przed Bogiem powstrzymał się od popełniania występków. Nawróć się do Pana całym swym sercem, mocą i całą swą siłą, abyś więcej nie sprowadził nikogo na złą drogę. Zamiast tego powróć do nich i przyznaj się do swych błędów oraz zła, które popełniłeś. Nie ubiegaj się o bogactwa, ani o to, co ma wartość tylko dla świata, bo nie możesz zabrać tego ze sobą. A teraz, mój synu, pragnę powiedzieć ci o przyjściu Chrystusa. Oto jest On, tym, który na pewno przyjdzie, aby zgładzić grzechy świata. Przyjdzie On, by głosić swoim dobrą nowinę zbawienia. Mój synu, oto zostałeś powołany do głoszenia tej dobrej nowiny temu ludowi, aby przygotować ich serca. Innymi słowy, aby mogli być zbawieni i przygotowali swe dzieci na przyjęcie słowa, gdy On przyjdzie. Trudno ci zrozumieć, dlaczego to wszystko ma być głoszone ludziom tak długo przed czasem i co do tego pragnę cię uspokoić. Oto zapytam cię, czyż w naszych czasach dusza ludzka nie jest tak samo droga Bogu, jak w czasach Jego przyjścia na ziemię? Czyż poznanie planu odkupienia nie jest tak samo potrzebne temu ludowi, jak ich dzieciom? I czyż nie jest Panu tak samo łatwo posłać swego anioła do nas, by oznajmił nam tę radosną nowinę, jak do naszych dzieci, czy też po jego przyjściu na ziemię?